Witam. Na pierwszy strzał chciałem pokazać intercooler. Tutaj widać intercooler z Mercedesa W210 oryginalny, taki jak był przy tym silniku. A tu <laughs> widać intercooler z Iveco Eurocargo. Silnik jeszcze na pompie 5,9 litra. Zaraz może zmierzę to, o ile znajdę miarkę. No widać, że jest mega różnica. Jakby tak przyłożyć go. 3 razy taki. Akurat ten intercooler, ponieważ taki miałem, bo miałem go założony w innym projekcie, po prostu wyjąłem, żeby zobaczyć, czy może by się nadał do tego. Na pierwszy rzut oka widzę od razu, że musiałbym te wyciąć blachy. To były blachy prowadzące do obudowy chłodnicy. Chłodnica była wsuwana od góry i tak ona była zamocowana. Musiałbym zacząć gdzieś stąd i tą całą blachę wyciąć. Kawałek jej muszę zostawić, bo to jest jako mocowanie też błotnika, także w 100% tego nie mogę wyciąć. Przymierzałem tutaj ogólnie wentylator mechaniczny, tak jak on oryginalnie jest w tym miejscu. Niestety on uderza już w podłużnicę, więc albo będę musiał uciąć łopaty z wentylatora. To mogę w sumie pokazać od razu. Pierwsze, co się rzuca w oczy, że tutaj uderza. I uderza w podłużnicę. Ze 2 cm na pewno by trzeba było to uciąć, jeżeli by chcieli zakładać ten wentylator. Ale tak przemyślałem to sobie. Jak tu jest grill zamontowany, no tyle tu jest jeszcze miejsca, także tu bez problemu by się zmieścił elektryczny wentylator po prostu z przodu. Tu jest git wszystko, nie? Ale tu już jest trochę problem, bo ta chłodnica, ona by była praktycznie od podłużnicy do podłużnicy. O ile by się w ogóle zmieściła. Wydaje mi się, że powinna się zmieścić. Jeżeli nie, no to już będę coś innego kombinował. Ale jakbym chciał jak najbliżej silnika dać tą chłodnicę, no to wtedy mi te koło pasowe przeszkadza. To jest założone z W124, cała pompa jest założona z W124. Żebym miał tutaj założoną pompę wspomagania z W210, to by nie było żadnego problemu. Koło pasowe od pompy wspomagania z W210 jest takie jak koło pasowe od pompy wody. Po prostu jest na płasko, nie ma żadnego odsunięcia. Reszta jest wszystko w linii, tylko ta pompa. Bo mógłbym jeszcze zrobić tak, że odsunę ją na maksa do tyłu i odwrócę koło, tylko że wtedy się dość mocno odsuwa wszystko od tej piastki. Także to nie wiem, czy to nie byłby problem, bo mógłby się robić luz. Już i tak ona ma trochę luzu, ale to mogłoby to się źle skończyć. Myślałem, że dzisiaj będę robił merge collector. Wejście 6 runnerów do jednej flanszy od turbiny. Myślałem, że to dzisiaj będę robił, no ale tak akurat wyszło, że nie mam rury, bo będę robił kolektor z rury bezszwowej 40 mm. Znaczy to jest 42 z zewnątrz, 38, ale tak można powiedzieć, że 40 rura, dwójka ściana. Będę ciął razem z tą linią, albo sobie zaznaczę, albo na oko będę ciął. Gdzieś tak z tą linią, może gdzieś tu po połowie tego. Zobaczę jeszcze.
No tak to było. Tu muszę dociąć tak na równo, bo trochę mi krzywo kątowa szła. No i to też chyba trzeba wyciąć. To podetnę i zaraz druga strona. Zrobiło się od razu więcej miejsca. Także teraz będę patrzył intercooler. Idealnie powierzchnią chłodzącą się zgrywa z grillem. Jeżeli by się udało te króćce zmieścić, to by był luks. Równo z powierzchnią chłodzącą <laughs> Kurwa. Równo z powierzchnią chłodzącą grilla. Ja Równo z powierzchnią chłodzącą intercoolera kończy się wlot grilla. Szerokość grilla. Także byłaby wykorzystana powierzchnia jego w 100%. Jakbym jeszcze miał wentylator pchający powietrze przez intercooler, to jeszcze lepiej by było. Ale mimo wszystko to się fajnie zgrywa. Jedno z drugim. Jeżeli by te króćce udało się zmieścić w środku, to by zajebiście wyszło. Ewentualnie mógłbym je przespawać wyżej, nie wiem jak to wyjdzie z podłużnicami właśnie. Albo odwrócić i trochę niżej go osadzić i wtedy i tak, bo i tak muszę zrobić płytę pod silnik, bo jak on będzie obniżony, no to może wystąpić taka ewentualność, że uderzę <clears throat> dołem, jakbym gdzieś jeździł po jakichś kamieniach czy coś. Bo też nie chcę, żeby ten samochód był tylko ograniczony na tor. Dobra, nie jest to aż tak ważne, co ja tam pierdolę. Także patrząc pod tym kątem, no to by było spoko, bo całą powierzchnią tyle, ile może przez grill przelecieć, no to idealnie przejdzie przez intercooler. O, siema. Dobra, wszystko podocinałem tak jak trzeba było. I powiem wam, aż sam się zdziwiłem, jak to pasuje. Ale to tak pasuje, naprawdę, o. Na wcisk. I się samo trzyma nawet. Musiałem troszkę podciąć mocowania jedno i drugie, żeby się zmieścił między podłużnicami, ale to tak pasuje, naprawdę. Ja jestem w szoku. I tu w teorii powinna się zmieścić chłodnica. Jeszcze jak to wyjdzie, to nie wiem. Przypasowuję grill i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak mniej więcej przyłożyłem go tylko. Tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze jest całą powierzchnią. No tak gdzieś się kończy w połowie może tej belki. O i o tym właśnie mówiłem, o tej przerwie. Tutaj spokojnie by się zmieścił wentylator elektryczny. Tak naprawdę tu miejsca myślę, żeby spokojnie starczyło na tą chłodnicę. Nawet mógłbym zaraz przymierzyć, tylko że ona jest dość szeroka, także nie wiem, czy mi się tak zmieści. Zaraz przymierzę i zobaczymy. No, <laughs> No jest tak jak widać. Centymetr od silnika, no to intercooler by się zmieścił. Tylko problem jest w szerokości. Taka jest szerokość. Ta część chłodząca, można powiedzieć, idealnie się mieści między podłużnicami. Powinna ona się obniżyć jeszcze dość sporo. No nie wiem jak to na tą chwilę rozwiązać. Może by tu przypasowała z W124. Miałem chłodnicę z W124, ale niestety jej się pozbyłem. No i co? No trochę lipa jest. Zobaczę może jakbym tą założył. To jest oryginalna. Ona tak naprawdę jest, nawet bym powiedział, że grubsza niż tamta. Przyłożę tą, ona powinna się zmieścić między podłużnicami, bo ona była dokładnie w tym miejscu, tak, tu gdzie te blachy wycinałem, także to nawet jest trochę odsunięte od tego. Także ona powinna się na pewno zmieścić. Nie wiem, zobaczę po prostu, co mi szkodzi. Bo jakbym dostał taką w dobrym stanie, bo można kupić, wiem, że Diesel Pump UK sprzedaje, ale to by był trochę spory koszt. Mniejsze kółko do pompy wody, żeby się szybciej kręciła i żeby miała większą wydajność. Takie kółko i taka chłodnica to może i by zagrało. Zobaczę z tą starą chłodnicą, no i przymierzę, jak to wychodzi. No, brakuje kilku milimetrów. Pół centymetra dosłownie brakuje. Nie wiem, jak mi się to udało, ale jakoś się to udało. Miejsca jest widać bardzo dużo. Tak mało miejsca, że już mniej się nie da, naprawdę. Tak jak ona jest teraz, no to git, tylko że jak ją wsadzam, no to są jeszcze te łączenia. No to to ledwo przeszło, musiałem to wszystko nagiąć do przodu. No bardziej się nie da, żeby to wszystko na ścisk było. Musiałem alternator zdjąć, bo mi króciec nie puszczał. Ten alternator to można by było w miejsce sprężarki klimatyzacji dać. Teraz ona się opiera, o stabilizator się oparła. Niby nie jest ona jakaś tam mega mała, nie? Widziałem, ktoś zrobił na takiej chłodnicy. Jak to ma być driftowóz, to ma być ogień ciągle, no to ja nie wiem, jak to się skończy. Trochę jestem sceptycznie nastawiony do tej chłodnicy cieczy. Intercooler zajebiście wychodzi. Z intercoolera jestem bardzo zadowolony, na pewno pójdę w tą stronę. Kurde, no jest tu trochę takich dylematów. Jakby wyfrezować fasolkę w łapie, no to może by on jeszcze tak z pół centymetra, centymetr poszedł do tyłu, ale to No to wszystko tak na styk wychodzi, że to jest poezja po prostu. O kurwa. <clears throat> Nie chciałbym się na to nadziać. Muszę się jeszcze zastanowić nad tym pomysłem. Tak jak widać tutaj, w intercoolerze idealnie pasuje. Nie widzę zbytnio innego rozwiązania na to. Ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Może jeszcze jest ta opcja centymetr, pół centymetra do tyłu na łapach samych, ale to jest też nie dużo, nie? Jeszcze się muszę zdecydować odnośnie spawania kolektora dolotowego, bo te kolektory oryginalne, no to też nie jest to zbyt dobre, że one mają tutaj tylko wlot i tak naprawdę cylinder trzeci najwięcej dostaje tego powietrza, a reszta to tak średnio dostaje to powietrze. Znaczy dostaje, ale głównie to wszystko idzie na trójkę. A jakbym zrobił taką puszkę tu, ktoś miał właśnie W115 OM 606 z taką chłodnicą i miał fajnie tak zrobiony kolektor, bardzo mi się to spodobało. Jakbym robił kolektor, to coś w tym stylu, bo naprawdę to fajnie wygląda i na pewno by pomogło. Zrobić mu taką puszkę właśnie, żeby tu miał wlot i to by od razu fajnie się zgrywało z intercoolerem, że to by jak najkrótszą drogą po prostu by poszło. No i w sumie tyle no, na tą chwilę. Na dzień dzisiejszy to tak się wszystko prezentuje. Króćce od intercoolera wychodzą w tym miejscu. Tutaj. Z tej strony to wygląda tak. Z tej strony wygląda tak. No i co? Tyle dzisiaj. Widzimy się kolejnego dnia.
We are infinite.
Przymierzyłem chłodnicę z Iveco Eurocargo. Wpadłem na pomysł, żeby ją przymierzyć, bo ona mieści się między króćce od intercoolera, w przeciwieństwie do tej z W210, a powierzchniowo i ogólnie objętościowo, no to na pewno będzie taka jak ta, a może nawet i większa. Jest węższa niż ta W210, ale mimo wszystko musiałem się wciąć. Jeszcze ona musi niżej pójść. Powinno to wydać. Ewentualnie jeszcze będę musiał wyciąć stabilizator, ale to już może się obejdzie bez tego. Jakoś udało mi się zmieścić tą chłodnicę. Musiałem wyciąć kawałek podłużnicy, bo się na szerokość nie mieściła. Z tamtej strony kawałek też musiałem podciąć. Myślę, że zmieści się pod maską, jeżeli nie, to jeszcze można trochę na dół dać. Tutaj też wystaje, tu jest tak prawie że na równo z belką. Jak dam blachę odtąd do belki, to nie powinno być problemu. Ten króciec, który tutaj jest, pójdzie do tego, a ten, co jest teraz na dole, pójdzie do tego górnego.
Muszę jeszcze zrobić całe mocowanie chłodnicy intercoolera, ale to w swoim czasie. Zapasu jest tak mniej więcej pół centymetra, także szału nie ma. Myślę, że zmieści mi się alternator. Powinien, bo jak mierzyłem z tą z W115, no to nie mieścił się, bo ona miała króciec z tej strony na dole. Tutaj jest ten plus, że one są tak jakby zamienione. Prawa strona ma na górze króciec, lewa na dole. Odwrotnie niż W210. Alternator tu założę, a myślę, że pompę wspomagania no to można dać na dół. Tam, gdzie oryginalnie była sprężarka od klimatyzacji. Chciałem, żeby te chłodnice się bliżej siebie przytuliły, no ale nie da się, bo po prostu łączenia nie pozwalają na to. Już nie ma miejsca praktycznie. Mimo wszystko pasuje. Wentylator będzie z przodu, elektryczny, to już wcześniej mówiłem. Tyle chyba na razie.
Jak przerwę będziesz miał za małą do intercoolera, to tak się stanie. Po prostu zacznie szorować to. Zacznie szorować koło pasowe, zacznie szorować i będziesz miał koniec zabawy.
Koło pasowe.
A?
Co robisz?
Instalację buduję na nowo.
Instalację silnika?
Nie. Gniazdka.
No myślałem, że może mapę robisz.
Nie, mapę w ścianie robię. Bo niestety nie ma światła.
Chip tuning ściany?
Gdzie ściany, no.
No i git. To bardzo dobra robota, zatwierdzam. Tego to nie wiem, czy ktoś zatwierdzi. Nie no, żartuję, nic już nie mówię o Mercu, bo kurwa będzie, że hejtuje. Kiedy wyjeżdża?
<clears throat> Wyjeżdża w marcu.
O, data, godzina, miejsce.
Nie wiem.
Czas akcji.
Oddanie jest przewidziane oddanie na marzec.
Mhm. Trzymam kciuki. Dobra, nie przeszkadzam, idę stąd. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem w sumie. Jeszcze nie powiedziałem, że musiałem wyciąć stabilizator. Także teraz mówię. Tutaj to wygląda w ten sposób. Było mocowanie od haka. Hak został wycięty. No i co? Tu mam tylko to, co mówiłem, wcięte kawałek, żeby chłodnica się zmieściła. No i tyle. Dzisiaj chciałem zrobić mocowania do chłodnicy i intercoolera. Tak jak już wcześniej pokazywałem, wygląda to tutaj w ten sposób. Mam mocowania oryginalne z Iveco Eurocargo do chłodnicy. Myślę, że mógłbym je wykorzystać, bo mniej by było roboty z zrobieniem od nowa. Tak żebym wyciął z tej blachy w ten sposób na płasko. Tutaj ścięte też by było. I przyspawane wtedy do podłużnicy. Z jednej strony i z drugiej strony to samo zrobię. Także co, biorę się za cięcie tego i będziemy mierzyć, jak to dalej wychodzi. Wyciąłem tą blachę.
No i niestety wyszło tak, że z tamtych uchwytów jest za mało materiału, żeby wspawać go tutaj. Po prostu muszę wyciąć od nowa blachy i zrobić oddzielne mocowanie, nie wykorzystywać tamtych poprzednich. Tak, żeby to było na wymiar, bo też mi się nie podoba, że tu jest taka przerwa. Wolałbym, żeby to było do samej góry i wtedy ewentualnie zejście, żeby to i fajnie wyglądało, no i też swoją funkcję spełniało. No tu brakuje tego materiału z centymetr, dwa, żeby jeszcze z zapasem było. Także wytnę z innej blachy to i wtedy będę robił z tego mocowanie. A więc tak, wyciąłem blachy pod mocowanie chłodnicy. Zrobiłem sobie taki mniej więcej zarys, jakby to mogło wyglądać. Mniej więcej tak. Ta blacha będzie przykręcona do chłodnicy, a to będzie przyspawane do podłużnicy. Takie wsporniki tutaj wymyśliłem. Musiałbym jeszcze to podocinać. Myślę, że pójdę w tą stronę, bo to by było i wytrzymałe, i fajnie wygląda. No i co? No i to na razie tak wygląda. Już dzisiaj nie wiem, czy będę to spawał. Ewentualnie jutro to zrobię. Więc tak. Dzisiaj jest sobota. Tak dzisiaj cały czas ogień. Ja mam tu już przygotowane blachy do uchwytu. Najpierw sobie pospawam ten kąt 90 stopni. Wtedy będę spawał te wsporniki. Także ja się biorę za robotę, bo sobie ustaliłem, że dzisiaj mają być te dwa uchwyty zrobione. To jest jeden uchwyt, tam będzie drugi, którego jeszcze nie mam, dlatego biorę się za robotę, bo szkoda czasu. Dobra, mam to wszystko pospawane. Problem jest ogólnie taki, że u nas częste są spadki prądu i jakbym jechał ciągiem, to potrafi być tak, że jadę, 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 jest wszystko git i nagle dzieje się tak, jakby przekręcić na maksa posuw drutu, że zaczyna strzelać i chujstwo robić takie. No jest to pospawane tak cykając, można powiedzieć. Szału tu nie ma, bo nie ma, ale będzie to trzymać, bo to nie jest już, nie jest to takie coś jak powiedzmy mocowanie silnika, że to musi być nie wiadomo co.
No ale co, no na razie tak to wygląda, trochę mi pewnie podgięło. Nawet nie jest aż tak mocno wygięte. Myślę, że z dołu oszlifuję to na zero. Tu zostawię, po prostu zrobię wcięcia w tym miejscu, żeby przeszła spoina. I co? I zaraz będę to spawał. Tak to idzie. Pierwszy wspornik pospawałem. I jak to zwykle bywa, po stronie, która jest bardziej widoczna, zawsze gorzej wyjdzie niż po tej stronie, która jest mniej widoczna. Ale to jest nieważne. Można to oszlifować, także nic się nie dzieje. Jeszcze tylko tutaj muszę pospawać. Wtedy biorę resztę wsporników i wspawuję w miejsca, które będą wyznaczone. Kolejny jest pospawany. Wygląda to w ten sposób. Jeszcze tylko ostatni i będzie ta część zrobiona. Tak się prezentuje finalny produkt. Tu jest tak oszlifowany. Tu jest tak. I przejechałem to jeszcze szczotką drucianą na wiertarce. W takie zakamarki niestety nie dało mi się dojść, ale to i tak będzie pomalowane na czarno, także praktycznie tych rzeczy nie będzie widać. No i co, tak to wygląda. Zaraz to zamontuję i pokażę, jak to wygląda na miejscu. Tak to wygląda na miejscu. Jeszcze czy będę spawał nakrętki, to zobaczę. No ale co, tak to się prezentuje. Myślę, że mogę się zabierać już za przygotowanie powierzchni do spawania, bo to będzie, cały ten uchwyt będzie w tym miejscu pospawany do podłużnicy, tutaj i po całości po prostu do podłużnicy będzie. To też przy okazji przesztywni to wszystko. No i co, ja biorę się za przygotowanie, oszlifuję tą powierzchnię i zaraz będę spawał pewnie. Podłużnica już wyszlifowana, także biorę się za spawanie. Kurwa.
Wyszła trochę lipa, bo przy wsadzaniu chłodnicy ona musi pójść, jak ona jest tak, to musi pójść w ten sposób, bo ten króciec zahacza o to. I ja to tak wsadzałem, tylko że jak ona była wsadzona i przy wyjmowaniu musiałbym to zrobić, no to tak jak widzieliście, w ten sposób się wychyla. No i musiałem wyrwać spawy. Myślałem, że się obejdzie bez tego, ale jednak muszę to wyciąć, żeby nie trzeba było tej chłodnicy wychylać w taki sposób i no i spróbuję jeszcze raz po prostu, no. Myślałem, że się uda bez tego, no ale jednak trzeba. Także co, ja to wycinam i próbuję jeszcze raz. Teraz już mam wycięte. Chłodnica wchodzi bez problemu, bez tego wychylania. Także co, ja spawam to jeszcze raz i cały proces powtarzam po prostu.
6.5 hours later.
Oba mocowania mam zrobione. Tak to się prezentuje. W dzisiejszym filmie to będzie na tyle. Jeszcze z tego miejsca chciałem podziękować za tak miły odbiór pierwszego filmu. Bardzo mnie to cieszy, że Wam się spodobało. Także co, ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.